Witam wszystkich bardzo serdecznie. Quiet Luxury. Zapewne każdej osobie w Polsce i na świecie obił się taki zwrot Quiet Luxury. Co on oznacza? Po prostu cichą, skromną elegancję. Skąd się wywodzi? Najprościej powiedzieć z szafy kapsułowej, ponieważ w szafie kapsułowej ograniczamy swoją kolekcję ubrań do 15 elementów, 19, 20, 30, 40, ale one wszystkie muszą być ze sobą kompatybilne. I tak samo jest w Quiet Luxury. Quiet Luxury, cicha elegancja, czyli cicha, bez logomanii, a elegancja to po prostu najwyższej jakości fantastyczne ubrania. Niestety high fashion jest bardzo droga. Giorgio Armani, Max Mara, Calcaterra czy Loro Piana to są prawie że tysiące euro. Ale możemy oczywiście kupować w sklepach z tej High Street. Cóż jest znowu to High Street? To są sklepy takie pośrednie. Zalicza się do nich, przypuśćmy, COS, Other Stories, zalicza się do nich Mark & Spencer, diplab, Suzane, francuska i wiele, wiele innych firm, które nie są firmami sieciówkowymi. No ale jeżeli nas mimo wszystko nie stać, no to wtedy skupmy się faktycznie na sieciówkach, tyle że wybierajmy ubrania z dobre gatunkowo, czyli z bawełny, z lnu, z kaszmiru, z jedwabiu, bo i takie się już zdarzają, czy w Sinsay naszym polskim, czy w Reserved, czy w Mohito, czy w Zarze. A co jeżeli mimo wszystko nas nie stać? Musimy zwrócić się na tak zwany rynek wtórny, czyli second handy, komisy, wszystkie komisy, które działają w internecie, no, przypuśćmy na naszym rynku działający Vinted, ale jest mnóstwo firm, które odsprzedają. OLX, czy jakieś inne portale odsprzedażowe lub wymieniające się. No a na samym dole zostają oczywiście ciucholandy. I nie załamujmy się, ponieważ w ciucholandach również można znaleźć fantastyczne rzeczy. Z jakich części garderoby składa się ten styl? Z podkoszulków. Najlepiej białych podkoszulków, granatowych podkoszulków, czarnych podkoszulków, bawełnianych, wiskozowych, jedwabnych, kaszmirowych koszule. Koszule najlepiej bawełniane, jedwabne, lniane, czy z innych mieszanek w miarę szlachetnych materiałów. Najlepiej, żeby były jednokolorowe, białe, niebieskie, granatowe, czarne. Ale również mogą być brązowe, mogą być szare. To już tylko i wyłącznie zależy od naszych preferencji kolorystycznych. Wzory na tych koszulach. Najlepiej, żeby były gładkie, czyste, a jeżeli już, to co najwyżej paseczki węższe czy szersze.
Kolorystyka. Starajmy się pozostać w kolorystyce kolorów ziemi, jak się tak ogólnie nazywa tą kolorystykę. Czyli biały, naturalny, brązowy, szary, czarny, jakieś odcienie ecru. Zdaję sobie również sprawę z tego, że nie wszystkim dobrze jest w tych kolorach, więc ja rozszerzyłabym tą kolorystykę o odcienie różu, ale szlachetne odcienie różu, czyli pudrowe, jasne lub te ciemne, nasycone o głębokiej barwie, a również i głębokie, nasycone fiolety, czerwono-pomarańczowe kolory. W lecie oczywiście bazuje ten styl na krótkich spodenkach. Biały kolor, czy kremowy kolor, czy naturalny kolor, czy granatowy kolor, czy czarny kolor. Długie spodnie. Oczywiście w 2023 roku muszą być to szerokie spodnie stylizowane na męskich spodniach od garnituru. Wersja damska z zakładkami z przodu, szerokie nogawki lub węższe nogawki. Oczywiście rozszerza się to o dżinsy. Dżinsy również wszystko jedno jaki fason, byleby tylko pasował nam, czy to będą proste nogawki, czy to będą zwężające się troszkę do dołu, czy to będą dzwony czy czwarte, czy klasyczne dzwony w stylu francuskim, to tylko i wyłącznie zależy od naszej sylwetki. Spodnie wybieramy tylko i wyłącznie do naszej sylwetki, a nie to, co jest super modne. Spódnice. Spódnice najlepiej satynowe, mieniące się, ładnie się rozkloszowujące, powiedzmy, że w literkę A. I tutaj również kolorystyka. Przypuśćmy matowe srebra, matowe złota czy granaty. Równie dobrze możemy nosić również i dzianinowe spódnice, bo również dzianinowe sukienki i spódnice są super modne w 2023 roku. Żakiety. Żakiety są modne zawsze i zawsze są z nami kobietami, ponieważ są niezwykle klasyczne, a w niektórych pracach są wręcz obowiązkowe. Czy będą w jasnych kolorach, czy w ciemnych kolorach, to już tylko i wyłącznie zależy od nas. Najważniejsze, żeby można je było połączyć w komplety. Pamiętajmy również o podstawowej zasadzie trzech kolorów. Ta zasada trzech kolorów jest nierozłączna ze stylem Quiet Luxury, ponieważ zestaw trzech kolorów powinien ze sobą współgrać, co już to podkreślałam w wielu filmikach, nie jest to do końca prawdą, jeżeli wybierzemy skrajnie różne kolory. Sukienki muszą być również z naturalnych, fantastycznych materiałów, przypuśćmy lny, bawełny, tak jak już mówiłam, jakby koronkowe czy dzianinowe, Mogą być również z jedwabiu. Nieodzownym atrybutem eleganckiej kobiety jest oczywiście torebka. Torebka, jeżeli już nie ta słynna, klasyczna Hermès, Dior czy Chanel, to przynajmniej wybierajmy torebki skórzane o klasycznych wzorach. Pamiętajmy również, że elegancka kobieta, tak samo jak i w stylu Quiet Luxury, nigdy, ale to nigdy nie nosi zniszczonej torebki ani butów. Oddaje do kaletnika lub do szewca. No i właśnie, przechodzimy do butów. Buty w tym stylu w roku 2023 to białe sneakersy, białe trampki, skórzane lofersy, skórzane klapki, skórzane sandały, skórzane mokasyny. Tak, ten styl opiera się tylko i wyłącznie na naturalnych materiałach. Mamy lato, ale oczywiście i w lecie czy w zimie czasami zakładamy swetry. Swetry w tym stylu są również wykonane z najlepszych gatunkowo materiałów. Czy będą to kardigany, czy będą to sweterki pod szyję, czy będą to sweterki bardziej w kształcie bluzy, które są również modne od kilku sezonów, to tylko i wyłącznie zależy od nas i od tego, w czym wyglądamy lepiej. Wybierajmy fasony odpowiednie dla naszej figury, a nie to, co jest stricte super modne w tym sezonie. Nie bazujemy na must have tego sezonu i nie kupujemy czegoś, co po miesiącu wyrzucamy, bo po prostu przestaje być modne. Kupujemy tylko i wyłącznie klasyczne, eleganckie elementy garderoby i to się również dotyczy swetrów. Quiet Luxury dopuszcza również ubiory ze skóry, ponieważ skóra jest produktem naturalnym. Tyle, że zależy to od nas i od naszego podejścia ekologicznego, bo wiem, że nie wszystkie osoby chodzą w skórach z prostej przyczyny, że nie chcą, żeby ginęły zwierzęta. I to już jest zupełnie prywatny, indywidualny wybór. Wspomniałam już o zasadzie trzech kolorów. Teraz jeszcze mogę dodać, że wszystkie te elementy muszą ze sobą współgrać i obojętnie co wyciągniemy z szafy, to musi pasować do dołu. Przypuśćmy, weźmiemy koszulę, to musi pasować do spodni. Jeżeli wyciągniemy żakiet, to musi kolorystycznie pasować do spódnicy. Po prostu. Więc jeżeli chcemy złożyć szafę w stylu Quiet Luxury, to po prostu bazujemy na wcześniejszym trendzie, czyli szafie kapsułowej.
Okulary są niezwykle ważne, jeżeli budujemy elegancki look. Świetnie dobrane okulary sprawią, że nasz look, chociażby to był podkoszulek, żakiet i dżinsy, będzie wyglądał fantastycznie. Nie zapominajmy również o apaszkach. Apaszki dodają niezwykle uroku, gracji i stylu każdej kobiecie, o ile tylko oczywiście lubimy nosić apaszki. Biżuteria. Biżuteria, tak samo jak i we francuskim stylu, opiera się na mniej znaczy więcej. Wybieramy góra trzy elementy, czyli zegarek, łańcuszek czy wisiorek i kolczyki lub bransoletka, kolczyki i wisiorek. Trzy elementy to jest wystarczająco. Kapelusze. Mamy lato, więc kapelusze fantastycznie wpisują się w styl skromnej elegancji, która będzie się ocierała o męskie elementy w stylu Casablanki. Przede wszystkim dodaje nam to uroku, dodaje nam to gracji, a przede wszystkim chroni przed słońcem. W miesiące chłodne możemy nosić męską panamę. Koszyki również będą się fantastycznie sprawdzały w tym stylu. I również w lecie zachęcam do noszenia koszyków. Jeżeli nie stać nas na koszyk Loewe najsłynniejszy, czy Prady, czy Diora, czy Chanel, nieważne. Możemy kupić stylizowany koszyczek na koszu Loewe. Jest mnóstwo polskich firm, które również takie stylizowane kosze szyją. A jeżeli nie, to po prostu przywieźmy sobie z wczasów. Taki kosz będzie fantastycznym wspomnieniem, będzie fantastyczną pamiątką z podróży, która zostanie z nami na kilka lat, a nie będzie się kurzyła na półce jako przycisk do papieru. Zachęcam jeszcze raz do zabawy modą, bo to jest w modzie najważniejsze. Nie traktujmy ją zbyt poważnie. Nie bądźmy zbyt skrupulatni, nie bądźmy zbyt wymagające, nie bądźmy zbyt restrykcyjne, nie bądźmy zbyt pedantyczne, bo to wszystko nie ma zupełnie znaczenia. Moda jest po to, żebyśmy zawsze były uśmiechnięte i zawsze dobrze wyglądały. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików.